Panu dyrektorowi IPN Oddział w Lublinie, doktorowi Robertowi Gerewenie za wprowadzenie nas w temat dzisiejszego uroczystego apelu pamięci. W uzupełnieniu powitania powitamy obecnego wśród nas komendanta miejskiego Policji, inspektora Tomasza Gila i zastępcę komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej Macieja Błaszczyka. Witamy serdecznie. W imieniu rodzin pomordowanych na Wołyniu głos zabierze Zdzisław Koguciuk, przewodniczący Społecznej Inicjatywy Budowy tego pomnika, o którego się zgromadziliśmy. Prosimy.
Stoimy dzisiaj przed pomnikiem 80. rocznicę apogeum lubelskiego ludobójstwa Polaków na Wołyniu, dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej ustanowił w 2016 roku, że 11 lipca jest Narodowym Dniem Pamięci o ofiarach ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów na obywatelach II Rzeczpospolitej Polskiej. Dzień Pamięci ustanowiono dzięki heroicznym i wieloletnim staraniom Kresowian. Jednak prawda o ludobójstwie ukraińskich nacjonalistów na Polakach w dalszym ciągu trafia w naszej ojczyźnie na mur przemilczeń, a także coraz wiele gorsze kłamstw i fałszowania historii. W dalszym ciągu polska dyplomacja nie może doprowadzić do ekshumacji i godnego pochówku Polaków zamordowanych przez Ukraińców. Na zachodniej Ukrainie kości naszych rodaków do dnia dzisiejszego poniewierają się po lasach, chaszczach, łąkach, pastwiskach, polach uprawnych, starych studniach. Zacieranie pamięci, zacieranie śladów, zakłamywanie niepodważalnych faktów, milczenie na temat ludobójstwa to według historyków bardzo niebezpieczne zjawisko. Owocem tego już jest dzisiaj, że 41 Polaków według CBOS nic nie słyszało o ukraińskim ludobójstwie na narodzie polskim. Milcząc obrażamy pamięć niewinnych ofiar, upokarzamy ich rodziny, pozwalamy, aby kaci na Ukrainie mieli pomniki i nazwy ulic.
Na Ukrainie historię rzezi Polaków prezentują ideolodzy UPA-OUN, a ukraiński parlament przyjął ustawę, w myśl której nabyli prawa weteranów wojennych jako bojownicy, nawet tacy, którzy popełniali zbrodnie przeciw ludzkości. Ta krótkowzroczność może Polaków drogo kosztować. Jeśli w dalszym ciągu będzie trwało milczenie i zakłamywanie prawdy rzekomo dla dobrosąsiedzkiej przyjaźni polsko-ukraińskiej, to za kilka lat, za kilka pokoleń może zwyciężyć narracja płynąca z Ukrainy, że to Polacy dokonali zbrodni na Ukraińcach. Mamy przecież lekcję w naszej ojczyźnie pod nazwą Polskie Obozy Śmierci. Dlatego spoczywa na nas obowiązek przypominania o losach Polaków na Kresach i dbania, by prawda nie została zafałszowana ani wykorzystana do politycznych, doraźnych rozgrywek. Musimy wreszcie zadać sobie pytanie i sobie uzmysłowić, dlaczego dotychczas żadna z polskich wyższych uczelni nie podjęła oficjalnie tematu ukraińskich zbrodni dokonanych na Polakach, pomimo działających wielu instytutów historii. Najcenniejsze opracowania, które napisano o ludobójstwie na Kresach, powstały poza obiegiem naukowym. Kresowianie są w ostatnich latach spychani na środowisko własnych organizacji, a upominanie się o prawdę, upamiętnienia rodaków na Kresach, uroczystości z tym związane są kojarzone dzisiaj z czymś szkodliwym i niepożądanym w Rzeczpospolitej Polskiej. Coraz częściej w polskich mediach nie wskazuje się jednoznacznie na Ukraińców jako inspiratorów i sprawców ludobójstwa Polaków, lecz obciąża się tą zbrodnią jakichś bliżej niezidentyfikowanych bandytów, którzy badali na ludność polską. Na Ukrainie z głównych organizatorów zbrodni ludobójstwa, inicjatorów i ideologów czyni się bohaterów narodowych. Nie wolno w Polsce przechodzić obojętnie, kiedy słyszymy o gloryfikowaniu na Ukrainie ludzi ideologii, która doprowadziła do ludobójstwa Polaków, bo jest to niebezpieczne i niedopuszczalne. Dowodem na to, dlaczego gloryfikowanie ludzi ideologii jest tak niebezpieczne i niedopuszczalne, przedstawia niniejsza wystawa, którą dzisiaj prezentujemy. Proszę się z nią zapoznać, gdzie ukazany jest ogrom okrucieństwa ze wskazaniem kiedy i gdzie zostało dokonane.
Bestialstwo zbrodni dokonanych przez Ukraińców na Polakach jest obezwładniające. Opisy wymyślnych męczarni zadawanych ofiarom poruszają do głębi, ale też przytłaczają, co sprawia, że wszelkie próby wyjaśnienia tego nie znajdują wytłumaczenia. Od kilkudziesięciu lat wiele osób próbuje odpowiedzieć na pytanie, co spowodowało takie natężenie barbarzyństwa? Skąd wzięło się aż takie okrucieństwo? Jak człowiek może zadawać tak wyrachowane cierpienia innym ludziom? Pomimo tak okropnych okrucieństw, które dopuścili się Ukraińcy, możemy usłyszeć, że dzięki ludobójstwu Polaków, ale również Żydów, Ormian, Rosjan, Cyganów istnieje wolna Ukraina. To znaczy, że wolna Ukraina mogła zaistnieć, ponieważ setki tysięcy Polaków zostały okrutnie wymordowane, a następnie setki tysięcy stamtąd wypędzone? Ukraińcy szukają sobie bohaterów narodowych, dzięki którym dochodzili do swej niezależności, tylko wielu, do których się odwołuje, to bandyci i zbrodniarze narodu polskiego. Ktoś mógłby powiedzieć, że Ukraińcy nie mają do czego się odwoływać, budując swoją tożsamość narodową. Ależ oczywiście, że mają. Wystarczy sięgnąć do okresu przedwojennego i popatrzeć, na ilu polach okazali się sprawni. Dzięki Austro-Węgrom, potem Polsce, nauczyli się wspaniale funkcjonować, organizować kooperatywy, czyli zrzeszenia prowadzące określoną działalność. Umieją się kształcić, są mobilni, mają ogromne zdolności. Nie potrzeba sięgać do banderowców i hajdamaków, zbrodniarzy i bandytów, żeby Ukraińcom mówić, że dzięki nim mają swoje państwo. Mówienie tak to wręcz obraża ten naród. Mówienie tak obraża również sprawiedliwych Ukraińców, którzy odmówili udziału w mordach, ratowali Polaków przed śmiercią, wykazując się szczególnym heroizmem i nierzadko płacąc za to najwyższą cenę. Ich heroizm często był anonimowy, bo ówcześni Ukraińcy uważali ich za zdrajców i nie ma dla nich miejsca w niczyjej pamięci. Na Ukrainie do dzisiaj są wymazani z jej historii, a w Polsce również brakuje ich upamiętnień. Wróćmy do czasów współczesnych. W kwietniu 23 roku prezydent Ukrainy Władimir Zełenski podczas oficjalnych spotkań z przedstawicielami najwyższych władz, w tym z prezydentem Andrzejem Dudą, miał na sobie bluzę z emblematem Organizacji Ukraińskich Nacjonalistów. Jest to trybub z mieczem, emblemat frakcji Melnykowców, zatwierdzony przez tę władzę w 1932 roku. Podczas wystąpienia na Zamku Królewskim w Warszawie razem z tłumem prezydent Ukrainy wznosił banderowskie pozdrowienia.
Tak społeczeństwu polskiemu podziękował za zaangażowanie w pomoc walczącym Ukraińcom i uchodźcom, którzy w Polsce znaleźli bezpieczny azyl. Natomiast nie miał odwagi przeprosić w Warszawie za Wołyń, chociaż mógł to zrobić. W Polsce nie ma zgody na symbolikę banderowską w miejscach publicznych. Nie ma naszej zgody na krzewienie kultu ludobójczej organizacji ukraińskich nacjonalistów. Na Ukrainie trwa dalej proces budowania tożsamości na gloryfikacji inicjatorów i realizatorów ludobójstwa na narodzie polskim. Pomimo bomb spadających na głowy, ukraińscy politycy wygłaszały laudacje na cześć zbrodniarza Stefana Bandery z okazji 114. rocznicy jego urodzin. 1 stycznia 23 we Lwowie pod pomnikiem Bandery odbyły się uroczystości upamiętniające tą rocznicę, a na oficjalnym profilu Rady Najwyższej Ukrainy opublikowane zdjęcie, na którym głównodowodzący sił ukraińskich generał Walerij Załużny jest przedstawiony na tle portretu Bandery. Nie wolno tego w Polsce lekceważyć. To jest nie tylko z pozoru mało znaczący fakt. Mojej rodzinie ze strony ojca została zamordowana we wsi Wola Ostrowiecka bliższa i dalsza rodzina. Natomiast we wsi Jankowce również ze strony ojca zamordowano siekierami moją ciocię oraz jej męża. W sumie około 30 osób. Pomimo takiej tragedii Ukraińców, od Ukraińców, jestem sygnatariuszem listu Kresowian do Episkopatu Polski i Ukrainy, Kościoła grecko-katolickiego obrzędu rzymsko i grecko-katolickiego w Polsce i na Ukrainie o szczere i prawdziwe pojednanie polsko-ukraińskie. Jestem za pojednaniem pomiędzy narodem Polski i Ukrainy opartej na pełnej prawdzie o tym ludobójstwie. Jestem za pojednaniem pomiędzy narodem Polski i Ukrainy, ale wymagana jest konieczność jak najszybszego, godnego pochówku ofiar tego ludobójstwa. Jestem za pojednaniem pomiędzy narodem Polski i Ukrainy, ale należy zaprzestać gloryfikować zbrodniarzy na Ukrainie.